Dawno, dawno temu, za siedmioma pagórkami i jedną stodołą mieszkał sobie mały szewczyk o imieniu Dratewka. Miał skórzany fartuszek, kapelusz przekrzywiony na bok i serce tak dobre, że nawet myszki przychodziły do niego po okruszki chleba. Dratewka szył buty dla wszystkich, i dla ludzi, i dla zwierząt. Dla bociana zrobił kalosze z błyskiem, dla żaby pantofelki do tańca, a dla kota mięciutkie kapcie, żeby nie stukał w nocy po dachu. Ale sam chodził boso, bo nigdy nie miał czasu zrobić czegoś dla siebie. Pewnego dnia, kiedy wędrował przez łąkę, usłyszał cichutki płacz. Spojrzał pod stokrotkę i zobaczył małą pszczółkę z rozdartym skrzydełkiem. Ojej, kto cię tak poranił? Spytał z troską. Wiatr. Chciałam zebrać kroplę rosy i spadłam. Zaszumiała pszczółka. Dratewka wyjął igłę, jedną niteczkę i zaszył skrzydełko tak delikatnie, jak tylko potrafił. Dziękuję ci, szewczyku, brzęknęła pszczółka. Jeśli kiedyś będziesz potrzebował pomocy, tylko zawołaj. Następnego dnia Dratewka spotkał myszkę, która zaplątała się w sznurek. Pomógł jej się uwolnić, a ona zapiszczała. Jak będziesz w potrzebie, ja też przybiegnę. A potem spotkał smutnego wilka, który nadepnął na cierń. Dratewka wyjął kolce z jego łapy, a wilk zawył z wdzięcznością. Pamiętaj, mały przyjacielu, wilki nie zapominają dobra. Tak sobie wędrował nasz szewczyk przez świat, aż trafił do królestwa, w którym straszny smok uwięził królewnę w wieży z pierników. Każdy rycerz próbował ją uratować, ale smok ział ogniem tak gorącym, że aż się kotły topiły. Dratewka pomyślał chwilkę, podrapał się po nosie i rzekł: Siłą go nie pokonam, ale może igłą. Usiadł w cieniu dębu i wyciągnął swoją złotą nitkę, którą dostał kiedyś od babci. Zszył z niej mały woreczek, wypełnił go miodem i zostawił przed jamą smoka. Kiedy potwór zobaczył, że coś błyszczy i pachnie, połknął woreczek w całości, ale nitka była magiczna, skleiła mu pasztę.
Smok próbował ryczeć, ale zamiast ognia wydobyło się tylko mru. Wtedy pszczółka przyleciała i usiadła mu na nosie. Myszka rozwiązała królewnie warkocz z łańcucha, a wilk porwał klucz w zęby i otworzył bramę wieży. Królewna wyszła, uśmiechnęła się do Dratewki i powiedziała: Jesteś najmniejszy ze wszystkich bohaterów, ale masz największe serce. Król nagrodził go złotymi butami, ale Dratewka oddał je biednym dzieciom, sam uszył sobie zwykłe sandały i dalej chodził po świecie, naprawiając, zszywając i pomagając każdemu, kto tego potrzebował. Bo w końcu, jak mawiał, wszystko można naprawić, jeśli tylko ma się dobrą nitkę i dobre serce. I tak się kończy ta bajka o szewczyku Dratewce, który nie miał miecza, ale miał igłę i to wystarczyło, by pokonać smoka.